I kill ten dubiel.
Siema, ja tu po odbiór nagrody jestem.
Jezu, co ty masz na profilowym? Co to jest?
To nie moje.
Przypominam ci, że jesteś moim moderatorem.
A to nie moje, powtarzam.
A co to jest za goła baba na odblasku? Z wykrzyknikiem.
Nie znam.
Gruszkowy, dziękuję za subskrybenta. Witam w gronie subskrybujących na tym cudownym kanale. Pozdrawiam serdecznie z rodzinką. Oczywiście cowboy emoji. Cowboy emoji. Cowboy emoji to jest emoji, którego używam na co dzień. Czyje to jest?
Ale weź coś takiego bardziej hits napisz, okej? Bo to taki fajny kolega.
Pozdrawiam serdecznie z rodzinką i całuję.
O, dobra, dobra, dobra.
Git?